Pamiętaj, górna krawędź. No, rozładuj. Zobaczmy, czy z tyłu czasem nie wyszło. Czy nie jest jak z ciałem człowieka? Jest coś?
Patrz, patrz i patrz.
No, mówiłem właśnie. Jest tak jak jest z ciałem człowieka, widzisz? Z przodu mała dziurka, z tyłu
Czyli uwaga!
nic.
Siemanko, witamy na strzelnicy, z tej strony Sawik i Motyl. E, strzelamy dzisiaj troszeczkę inne, e, dzisiaj prowadzimy troszeczkę inne strzelanie, sprawdzające, ale zostańcie z nami, bo będzie ciekawie. Sprawdzimy sobie, za jaką ścianą mniej więcej będziemy czuli się bezpiecznie. Także zaczynamy.
Porównamy dzisiaj, dzisiaj sobie kilka jakby materiałów budowlanych, do których będziemy strzelać. Zobaczymy, który materiał o jakiej jest wytrzymałości. E, mamy różne słupki, cegłówki i tak dalej, więc sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka.
Strzelimy sobie najpierw do jednej e, cegły, a później na, e, przyłożymy jedną cegłę do drugiej, tak jakby na podwójnej i zobaczymy, czy przejdzie przez jedną, czy przejdzie przez dwie.
Będziemy mieli teraz e, świadomość, czy przejdzie, czy nie. Na celu powinno być widać. Jak będzie rykoszetowało albo jakieś odłamki, to też zobaczymy na tarczy, tak? Czy pocisk się podzieli, czy przejdzie przez tę jedną cegłówkę jak przez masło. Będziemy strzelać z pocisku dwa dwa trzy, więc zobaczymy, jak to będzie działało. Strzelamy do pojedynczej cegłówki.
Dobra.
Pokaż tam na cel, na cegłówkę, jak to wygląda. Jeszcze nie strzelaj, Paweł. Mniej więcej tak to wygląda, zobaczymy. Można strzelać!
Ja jestem gotów. Uwaga. Czyli co, Arek?
I teraz zobacz. Yy, na filmie będzie widać, jak eksplodowała, poszła na pół, ale zobacz, nie ma w ogóle pocisku.
Nie ma, nie ma pocisku.
Prawdopodobnie zrykoszetowało, tak? Czyli, czyli nie trafiło w ogóle osoby, która byłaby tam schowana.
Zrykoszetował.
A poczekaj jeszcze chwilę. Zobaczymy, czy tu może jest, kurwa.
Czekaj.
Nie, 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 czy pocisk gdzieś leży. Nie, nawet pocisku widzisz.
Jest, patrz.
Jest? Pokaż. Nie, to nie jest, bo nie strzelaliśmy dziewiątki, więc nie ma nawet tej pocisku tarczy, jak widać jest cała.
Nie, nie, to jest od dziewiątki. Czyli co, Arek? Nie polecasz się chować, nie polecasz się chować, nie?
Podwójny zakładamy.
Za.
Znaczy z jednej strony odbiło, tak?
Od, z jednej strony odbiło. Oczywiście pamiętajmy też, że do każdej ściany dochodzi też jakiś tam tynk i każda warstwa spowalnia ten nabój, nie?
Pokaż w ogóle. O, mocno, o tak.
Lecimy teraz na podwójne.
Zobaczymy zaraz, zobaczymy, co się stało. Nie bierz na razie, nic nie podnoś. Dobra.
Tu przeszło, a tutaj tylko jest pęknięta, zobacz.
Nie, nie, w ogóle nie jest pęknięta. Ona w ogóle nie przeszła.
Co ty mówisz? Zobacz.
Nie, w ogóle nie przeszła.
Tutaj wydaje mi się, że widzisz, że taki tylko lekki jest tu.
Mm, ja bym powiedział, że w ogóle nie przeszła.
No nie, tutaj z boku nigdzie nie ma.
Patrz, bo masz wszędzie dziury takie. Arek, za ścianą można się chować, nie?
Wychodzi na to, że jeżeli mamy dwie cegłówki, to e, pocisk dwa dwa trzy nie przebije tego.
Ale jeżeli wiesz, jeżeli na przykład jest sytuacja, gdzie, bo to jest, widzisz, do jednego strzału, czyli jeden strzał, od razu tarczy nie mamy.
Tak.
No i na drugiej już jesteśmy wystawieni. Także lipa.
Tak naprawdę jak ktoś strzeli kilka razy pewnie w jeden punkt, no to wiadomo, że to porozrywa, nie? Oczywiście to jest goła cegłówka, a gdzie jakieś tam warstwy. Tynki, nie tynki, waty, jakieś separacje.
Dokładnie, no jest tynki, ale też, też jak cegła nachodzi na cegłę, to yy, ściana siada, jest, wiąże się.
Wiąże się. Szkoda, że mamy tylko jeden taki, dlatego że ja bym strzelił go z dwóch stron, ponieważ jego konstrukcja jest taka, tak jak widać, ja bym strzelił z tej strony i z tej.
Właśnie ja bym strzelił z tej strony.
No ale kupiliśmy tylko jeden, więc myślę, że strzelimy.
On pęknie. Mi się wydaje, że to będzie tylko na, ra, na raz. On pęknie. Ja bym strzelił tą ścianę, bo tutaj mamy dużo tych ścianek, które mogą zatrzymać ten pocisk.
Mnie właśnie ciekawi, na której one się zatrzymają, dlatego wolę strzelić tak, aniżeli z boku, no nie? Więc spróbujemy strzelić tak, go ustawimy, zobaczymy ewentualnie, jak przejdzie, na której ściance się zatrzyma, ok? Pamiętaj, górna krawędź. No, rozładuj. To był kurwa przód.
To bym, mamy przód.
Tak to mniej więcej by było, dobra.
No, gdzieś tak, jednorazówka.
Dobra, czyli wychodzi, wychodzi na to, że nabój gdzieś poszedł bokiem, tak?
No, ale on wpadł i skręcił, dokładnie.
Wszedł i skręcił, tak.
Czyli wszedł
Czyli każda warstwa powodowała, że po prostu przebijał się przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pokaż sześć, tak?
nawet sześć.
Sześć warstw przeszedł, ale zmienił, zmieniał, tak.
Ale tutaj już zmieniał, zmieniał swój kierunek. Czyli tutaj wpadał i tutaj już wypadał.
Zmieniał trajektorię lotu. Więc tak naprawdę jak z tej, z tej strony strzelę, to wydaje mi się, że powinniśmy w tarczę trafić. No chyba że pocisk znowu tak e, przejdzie, że, że będzie ciężko. Więc przekręcamy go, przekręć tylko go, tarcza cała jak widać.
Nie rozwalamy go, czyli trzeba będzie bardziej na tą, na tą stronę tutaj celować, nie?
Tak, tak, tak. E, od razu pokażemy amunicji, z jakiej dzisiaj strzelamy. Nie to, że reklamuję firmę, bo nie mam z nikim e, podpisanej żadnej umowy. Po prostu tej amunicji używam i dzisiaj z tej amunicji strzelamy, żeby było wiadome wszystko. Ładujemy i strzelamy.
Najpierw tarcza. Tarcza ma zero, nic.
Tarcza. Czyli,
Zobaczcie, nic się nie stało. No ale tak naprawdę tutaj już jest sieczka. Nie, nie, nie zostało nic z tej.
czyli jeżeli na przykład e, poszłoby, że padłyby strzały, e, trzy cztery strzały od razu, no to ciężko by było. E, słuchaj, ja na budowie robiłem, tylko robotę papierkową. Trzepanie worków po cemencie.
Ja robiłem kiedyś pustaki na cegielni, więc jakieś doświadczenie mogę powiedzieć mam.
O, patrz, tu ja może założymy jakąś firmę budowlaną.
Weź tarczę, daj z tyłu od razu. Słuchajcie, ustawiliśmy, żeby było łatwiej.
Tutaj centralnie już... Y...
Czyli, poczekaj Paweł, od razu powiem. Ustawiliśmy, żeby było łatwiej, czyli żeby pocisk nie przeleciał przez tą całą długość, tylko ustawiliśmy go bokiem, bo tutaj jest dużo mniej, tak? Jeżeli da radę, e, tutaj jeżeli strzelimy z boku i da radę, no to wtedy z tego, co odpadnie, postaramy się strzelić centralnie od frontu i zobaczymy wtedy, co wyjdzie, no nie?
Uwaga!
Nic! Zobaczmy, czy z tyłu czasem nie wyszło. Czy nie jest jak z ciałem człowieka? Jest coś?
Patrz, patrz.
No, mówiłem właśnie.
I patrz.
Jest tak jak z ciałem człowieka, widzisz? Z przodu mała dziurka, a z tyłu...
Czyli
Teraz byśmy musieli jeszcze z tym słupkiem wko- wkopiemy tu się i zrobimy go wzdłuż teraz. I zobaczymy, co się stanie.
pan, pan chorąży to fachowiec. Panie chorąży!
Dawaj, dawaj.
Strzela pan chorąży?
Olala!
Nie przeszło. Czyli mamy cały...
Nie, nie ma nic. Być może Paweł strzelał do boku. Jest troszeczkę inne wiązanie, inaczej zrobione. A weź pokaż ten przód jeszcze. I tak, ten mój.
Yy, twój, tak?
I na kamerce pójdziemy sobie zobaczyć, czy ona czasem tu nie wyszła. Tu weszła, a tu nie wyszła. Tu. Zobaczymy.
No zaraz będę wiedział, czekaj. No. Mamy. Widzisz?
Okej.
Czyli ona była.
Dobra.
Czyli weszła tutaj.
Dobra. Co, bierzemy ten ostatni?
Bierzemy ten ostatni, ale ja uważam, że przez tego to jest bloczek z Indygo. Chyba najtwardszy. On jest i wagowo jest najcięższy. No i to jest solidny stop, nie? Uwaga.
Mamy tutaj przód, aż jestem ciekaw, co będzie z tyłu. Ale on już pękł. To jest kwestia tylko jednego jeszcze strzału.
No.
Dobra, patrzymy do tyłu.
Weź na tył, zobacz.
Najpierw zobaczymy sobie tarczę. Jest cała. I tył też jest cały.
Ale zobacz na bokach, czy nie ma. Tu pomiędzy tymi żeberkami, czy nie ma nigdzie.
Tutaj nie.
Tu zobacz, pomiędzy tymi nie ma nigdzie.
Tylko tutaj pęk.
Czyli zatrzymało gdzieś.
Ale tu pęk.
Czy gdzieś tam
Ciebie, Arek, za jaką ścianą można byłoby się najbezpieczniej schować tutaj?
tak naprawdę wychodzi, że e, mieliśmy cztery różne rodzaje materiałów. Chyba tylko jeden nie wytrzymał, z tego co pamiętam, e, bo tarcza została trafiona, a wszystkie inne e, spełniały jakby wymagania. Oczywiście to był e, pocisk dwa dwa trzy, e, pięćdziesiąt pięć grainów, więc nie wiem, co by było przy kałachu. Najwyżej jak będziecie chcieli, to strzelimy jeszcze z kałacha. Myślę, z P C C by było warto strzelić, zobaczyć jakby było, bo P C C z dziewiątki będzie miało inne prędkości niż dziewiątka z pistoletu.
No, z dziewiątki tak. I zrobimy sobie następnym razem, zrobimy też pod kątem te strzelanie, nie? Bo jak chodzi pod kątem też...
Znaczy pod kątem to e, mieliśmy tutaj przykład na tej jednej, gdzie ona ma w środku różną budowę, tak, bo nie była z jednolitego materiału, tylko miała ściany e, wypełnione też pustymi przestrzeniami i wtedy nam e, pocisk skręcał, no nie?
Tak.
Czyli widać już, że ma to wpływ, więc pewnie jak będziemy strzelali pod kątami, zresztą to jest tak jak strzelanie do samochodu, do szyby, trzeba strzelać pod kątem, więc wiadomo jest, że to zmieni tak trajektorię lotu, więc, więc moim zdaniem nie wiem, czy jest sens to kręcić, ale jak będziecie chcieli, to po prostu zrobimy to dla was.
Yy, tak na podsumowanie, jeśli chodzi o jeden strzał, to każda ściana gdzieś tam mogłaby nas osłonić. Jeśli chodzi o dwa strzały pod rząd, no to już by było ciężko. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Myślę, że był ciekawy. Jeżeli macie jakieś pomysły, dawajcie znać w komentarzach, a my myślę, że do ciekawych propozycji się odniesiemy i coś zrealizujemy. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia do następnego piona.